Siema, widzowie, ja tylko wam pokażę, że trzeba, no, wam pokażę, że kupiłem całą zgrzewkę wojanków kupiłem. Bo my mamy Biedronkę, my mamy, no mamy Biedronkę, to nieważne, dobra. Kupiłem w Biedronce wojanki. Powiem wam, opłacało się, bo zestaw kosztuje 26,94 za całe 6 sztuk, ale za to się opłaca, bo dużo jest składników w tym, a jest naprawdę dużo tutaj jest owoców, a jeszcze jest takie tanie. To nie jest już bardzo, że aż tak tanie, że nie jest po złotówce, ale po 4, 5, 49 naprawdę jest dobrze. Naprawdę dobrze jest. To kupcie sobie, naprawdę sobie kupcie sobie zgrzewkę, bo akurat zgrzewka kosztuje taniuchę. Nie, że chyba, że co, aż nie, że 6 zł za zgrzewkę, ale za to 26,94 za zgrzewkę. To naprawdę, to za zgrzewkę, no, tak, za zgrzewkę 4, będzie za zgrzewkę 23,94, a w ogóle to zgrzewka jest bardzo tania. Dlatego, że mogło kosztować 40 zł, 40 zł mogło kosztować, to śpieszcie się z tym. A jak oczywiście macie, dalej macie, jak w ogóle szukacie wojanków w Biedronkach, to wam powiem tak. Zainstalujcie sobie aplikację Biedronki, dajcie tam skaner, wyszukaj kod, za pomocą kodu wpisywanego i tam piszecie tak: 590 184, nie, nie 184, poczekajcie, jak to było, 590 154 909 36 43. To jest kod na te wojanki. To jest kod wojanka z Biedronki. To naprawdę śpieszcie się. Tam będzie, na mapie będzie, czy w tym będzie tam, że okejka to jest, że jest dostępne, krzyżyk, że nie jest dostępne. I powiem wam, mi bardzo się opłacało. To śpieszcie się po wojanki, bo się wyprzedają i to bardzo.
I nie zapomnijcie zostawić suba i lajka pod tym filmem, żeby być na bieżąco, bo będę robić, myślę, że dużo testów. Jak będą inne wojanki, to oczywiście będę, myślę, że kupować wojanki inne. To nie zapomnijcie zostawić suba, żeby być na bieżąco z filmami i zostawić lajka, żeby wesprzeć ten film. I oczywiście zostawcie te dwa i napiszcie w komentarzach, czy kiedyś piliście wojankę, czy kupiliście zgrzewkę, czy w ogóle kupiliście wojanki. To trzymajcie się, na razie, cześć.